W ciągu następnych dwóch tygodni orbity Saturna i Jowisza zrównają się ze sobą. Po raz pierwszy od kilkuset lat obydwie planety zbliżą się do siebie tak bardzo, że patrząc z Ziemi będzie je dzieliła zaledwie jedna dziesiąta stopnia. Będzie to najbliższe zrównanie się Saturna i Jowisza od tysiąc dwieście dwudziestego szóstego roku. Ta niezwykle rzadka koniunkcja będzie miała miejsce dwudziestego pierwszego grudnia, a zatem w dzień przesilenia zimowego. Aby nie było żadnych wątpliwości, największe planety naszego Układu Słonecznego w dalszym ciągu będą oddalone od siebie o miliony kilometrów. Lecz obserwując je z Ziemi, będziemy mogli dostrzec promienny punkt światła, który część astronomów już teraz okrzyknęła gwiazdą bożonarodzeniową lub gwiazdą betlejemską. Taka koniunkcja z całą pewnością będzie okazją do oczekiwania czegoś doniosłego, co może mieć miejsce na skutek tak szczególnego ułożenia planet. W tym dziwnym roku dwa tysiące dwudziestym może być dużo więcej osób, które widząc jasną gwiazdę na niebie będą bardziej skłonne uwierzyć, że to jakiś znak, lecz niekoniecznie dobry. Astronomowie od dawna wysnuwali teorię, że słynna Gwiazda Betlejemska, która miała zwiastować narodziny Jezusa Chrystusa, mogła być w rzeczywistości rezultatem odpowiedniego ułożenia planet. Faktem jest, że około drugiego roku przed naszą erą faktycznie nastąpiła rzadka koniunkcja Jowisza, Wenus i jasnej gwiazdy nazywanej Regulus. Naturalnie opinie na ten temat są mocno podzielone. Gazowe giganty dadzą kolejny wyjątkowy pokaz dopiero za sześćdziesiąt lat, w marcu dwa tysiące osiemdziesiątego roku. W miarę możliwości warto więc, abyście wszyscy uzbroili się w teleskopy i obserwowali nocne niebo, ponieważ nieprędko zdarzy się kolejna okazja tego typu. Bardzo do tego zachęcam i mam nadzieję, że usłyszymy się już wkrótce.